Siemano, z tej strony Filip, dzisiaj chowany, ja dzisiaj kamerzysta, on szuka, Michał.
Elo, elo.
On swoją kamerą nagrywa, a Tosia, Sofia i Kuba się chowają.
Chowają. Ja sam! Ja sam.
A więc zaczynamy, idziemy. Ej. No. Ale jeszcze się nie chowajcie, jeszcze się nie zaczęło w razie.
Sofia idzie tam, a ja tam chciałem Sofia sobie kopie dziurę. Trzeba się tam szkować.
Czas start!
Ona tam sadzi ryj. Żartowałam.
Wiecie, że mija pięć minut?
Szybko, szybko. Widzowie, ja chyba schowam się za płot i pójdę tam, bo tam nie umiem. On nie oderwie.
Dobra, oni poszli za płot.
Może nie, ja się oderwie.
Dobra, oni tam są.
Ja się od nowa nagrywać. Ja wiem, że to jest głupia.
Czemu? Dobra, ja to, ja to zmontuję.
Ja wiem, gdzie jest to. Wiem, że to jest głupia kryjówka. To się się tu chowam.
No spokojnie, on jeszcze nie szuka. Ja muszę krzyknąć. Tosia, ty tutaj się ukrywasz taką po prostu?
Bo a co?
Ja bym wykopał jakąś dziurę i bym cię zakrył. Mógłbym cię zakryć.
Nie. Ja się boję.
Cicho.
Może.
Ej! Tosia! Tosia! Tutaj byś się mogła schować. Idę do Kuby! To
Ja się boję tego psa.
No to...
Ej, ty!
Co?
Ile zostało?
Jeszcze trzy, dwie minuty.
Wiem.
Ona się nie może zdecydować. Jakby jedna osoba by mogła, to by mogła się schować za kamieniami tam. Tam.
Nie. Nie. Nie ja.
Ale to jest dobra kryjówka. W razie czego tylko mówię, jak, jak nie chcecie, to nie musicie.
Krzyknij, jak ja tam, krzyknij, jak ja tam przejdę. Bo ja tam Dzień dobry. A ja się boję tego psa. Ej, no ja nie mogę. Ile mamy jeszcze czasu?
Macie jeszcze minutę.
Ja...
Dalej, Tosia! Idź. Tosia, Tosia, Tosia!
Tu się ukryj i jak będziesz szedł tu gdzieś, to ty idziesz tu. I jak pójdzie sobie, będzie tam, to ty szybko idziesz i idziesz tu, czaisz? Czaisz? Ja z tobą muszę się ukryć, dawaj. Na razie tu jesteśmy. Dobra. Zaraz mija pięć minut i zaczynamy. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Szukam! Dobra, wystartował. Wystartował, widzowie. Wystartował, wystartował.
Nie, nie mam robić.
Boję się to robić. Ciocia!
Ciocia!
Ciocia! Idź, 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 idź. Widział chyba mnie, czekaj. Co? Czekaj. Wszyscy biegną tu na dół, na dół. Na dół, tu, tu. Na dół, na dół, na ziemię. No na ziemię on tu idzie. O, mają kogoś. Mm. No, dziewczyno, byś wygrała.
Elo, elo. Na luzie, mówiłem.
Kogo pierwszego znalazłeś?
Yy, Kubę.
Kubę.
To on, to on szuka?
No to, to idziemy do Kuby, Kuba szuka. Idziemy do Kuby.
Ej, to ja, ja nie chcę teraz nagrywać. Dawaj teraz będziesz mnie nagrywał.
Dobra, teraz Kuba szuka.
No właśnie.
A my się chowamy. Ja jestem dalej kameramenem.
Dobra, już.
A więc git, git. Kuba ma pięć minut.
Pięć minut.
Ja liczę ci pięć minut. A więc idziemy się wszyscy chować.
Oprócz...
trzydzieści.
Wy się chowacie, ja do was będę chodził.
Dobra, widzowie, ja teraz drugą rundę na luzie z nimi wygram. Patrzcie, Michał, to jest parkurowiec. A jakby się tak wykopać tu górę i się zakopać?
Ja już to mówiłem Tośce. Tośce mówiłem, bo tu nawet... Tu, ale patrz, tu nawet dziurę, twoja siostra zrobiła tu dziurę, bo chciała się wkopać.
Patrz, patrz, tu kolanami pojechałem. Nie wejdę, dobra.
Masz, chłopie, masz cztery i pół minuty.
E, no to na lajtowo.
Ja mam plana.
Mogę skoczyć.
Nie wiem, czy to będzie oszustwo, mam to gdzieś.
Ale co wy...
Ja nie wiem.
Ej, Soja, potrzymaj mi chwilę.
Wy, wy wszyscy lecicie na dół?
No nie, bo...
Tu jest najsłabsza kryjówka.
Ja nie umiem tu wejść. No tak jedną nogę, patrz.
Trudno. No to wbiegnij tamtędy.
Pobie...
Odejdź.
Ej, pobiegnij sobie tam, tamtędy.
Sobie odejdź.
Czekaj, patrz jak on to robi, widzisz? I skoczył tak. Tak, że jedną nogę.
Mm.
Chodź tu.
I szybko tak się potrzyma i drugą.
Jak ty tu wejdziesz?
Szybko. Ja się boję, a co? Nic się nie stanie, ja cię trzymam.
Nie. A czemu ty nie idziesz?
Miał, trzymaj to. Ej, to chodź mi pomóc!
No bo ja muszę też Kubę czasami nagrywać. I wszystkich tak muszę. Nie chowajcie się razem, bo potem wszystkich znajdzie.
No właśnie, idę tam. Ja idę.
Jest, ja mam
No to chodź, chodź.
Ja idę tam.
Wiesz gdzie? Ja wiem, Tosia, gdzie.
Chodź, ja już idę.
No ja cię trzymam, ty skoczysz tak nogę. No to będzie jak
Nie, nic, Kuba! Jeszcze trzy minuty!
Dobra, to się na... My się tu położymy, bo tam Kubę znalazł. I gdzie znalazł? Ale my się tam... Tygryska, gdzie ty chcesz skoczyć? Tam idziemy czy tu? A tu co? A tu co jest?
Idę do was. Dobra, idziemy do Michała. Je, minuta!
Się chowam w tym rowie. Ej, ej.
Dobra, Michał się tu chowa.
Ale chłopie, weź tutaj kamerę do, do, do tej rury, chłopie.
Ej, no, to będzie dobre. Ja, w, ja włączę flesza.
Dobra.
O, nie widać za bardzo.
No. A ty kocie, co tu robisz?
Czekaj.
Kuna, jak on wyjdzie do tej dziury?
Kto? Kot?
No.
No to wyjdzie kanałem. Pająki tu są. Widzowie, nienawidzę pająków. Szuka! Szuka! Dobra, widzowie, tam są dziewczyny. A tu jest Michał. Gdzie idzie? Bokiem idzie?
Nie wiem właśnie.
Idziemy do Kuby.
O kurwa, on tu idzie.
Bokiem?
Mhm. Nie. On ogólnie idzie.
Czekaj, ja ci powiem gdzie. Jest na placu, jest na placu, jest na placu.
On, on nie znajdzie na bank.
Kuba jest na placu.
Pod czym?
Kuba jest na placu.
Ja się cykam.
Gdzie idzie? Chodź, chodź.
Ja jestem tylko kamerzystą! A tamta to była Tosia, nie?
Tosia!
Tu jest Kuba.
Michał!
Michała znalazł, tam jest Michał. On się tam wyszedł. Ja tędy pójdę. Oh my God. Mm, to będzie trudne.
Jest!
Tosia szuka
Ła! Ale żebym się wywalił!
wydarzenia, co, co, co się działo podczas chowanego.
Żebym jak biegłem tutaj, to żebym tak wyrąbałem się, tak, tak mi palec boli.
Tosia liczy.
Razem?
Teraz lecimy z Kubą.
Dobra, chodź. Ja włączyć kamerę, czy...
A chcesz włączać? Bo jak chcesz, to ja cię nie nagrywam.
Może złączyć. Słam. Czekaj, to sobie...
Bo ja bym poszedł kamerować.
Ja idę za kamerą.
Gdzie idziesz?
Tam za kamerą.
To ja ci, na, ja ci nagram i ty tu już będziesz. Michał jest tam. Za Tosią dosłownie. Kuba też tam idzie w tamtą stronę, a my idziemy do Sofii. Ale jak tam, jak y, przy, przy ostatniej rundzie chowanego.
No dobra.
Dobrze? Kuba z Michałem. Tam jest. Dobra. Kuby zgubiłem. Idziemy szukać, ja idę szukać Kuby. dwadzieścia sekund! Tu i tu idziesz? Gdzie ty idziesz?
Tam sobie się przejść.
Gdzie?
Tam.
Chłopie, pomóż mi.
Idzie?
No pomóż mi telefon weź. Tylko nie wyłącz.
Jeden.
Dziesięć! Dobra, idź się ukryj, idź się ukryj.
Jest.
Biegnij się ukryć.
Kuba! Tu Michał się chował. Tu.
Ten chyba był... No ale Sofia albo Michał teraz. A kto tam wszedł?
Gdzie?
Tam.
No to Kuba był. Ja z Kubą.
Ale teraz Sofia albo Michał, bo oni nie byli.
Ja z Kubą byłem. Dobra, to ja idę do kolejnych osób.
Chyba był? Tak. A to ty, to, to chodź. Ale teraz Sofia albo Michał.
Sobie lecimy Michał. Szukać. Ona tu jest. Ona tam jest.
A mnie znalazła. A kogo jeszcze nie znalazła?
Znalazła cię już?
No? A pierwszego mnie znalazła?
A dawno cię znalazła?
No przed chwilą.
A z Kubą już biegła?
Nie wiem właśnie. Ona... A kogo pierwszego znalazłaś?
He? Kuba.
Jest! Ale Boże!
Dobra.
Sofia, Sofia wystawiała, Sofia wystawiała głowę.
A, a, a ja tutaj leżałem!
Sofia!
Koło furtki, tak leżałem, skulony.
Jest.
Michał albo Sofii.
Mnie nie zauważyłaś, koło mnie centralnie przeszłaś.
Michał albo Sofii musi, muszą się szukać.
Dlaczego nie ty?
No oni nie byli!
Ja byłem!
No szukali.
Kuba szukał już.
A no to Sofii, bo Sofii nie szukała.
No.
Chcesz, a, a chcesz ty ten?
Kuba z tobą.
Sofii.
Chce, chcesz szukać?
Sofii? Ja mogę.
Dobra.
Trafię.
Cztery minuty, czas start.
Ja, ja, ja z kim ja, ja nie nagrywam. Dawaj.
Ja mam nagrywać?
To nie, no to ty możesz siebie nagrywać, no.
Ej, nagrajmy coś innego, bo to jest nudne.
Nie. Dobra, no właśnie nie. Dobra, ja teraz to się nagrywam, bo nie będę dwa razy ciebie z rzędu.
A może...
Dalej to się, no cztery minuty.
Nie wiem, gdzie się chować.
To jest prawdopodobnie, to jest prawdopodobnie ostatni chowany dzisiaj.
Pod stół! No dobra, to się schowam tam. Ale ciocia mi musi pomóc, bo ja sama nie dam rady.
No to, no to i, no
Ciocia, chodź mi pomóc tam przejść.
ja idę do Michała.
Michał.
No i znowu tam. No to ja, ja idę tamtędy, bo już mnie nogi bolą. Dobra, idziemy inną stroną, robię cięcie i tam się widzimy. Już jesteśmy niedaleko. <clears throat> Jesteśmy naprzeciwko siebie. Więc robię cięcie i widzimy się u nich. Gdzie wy, gdzie wy idziecie? Jak? Cztery minuty! To dalej, dalej. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Sofię nagrywamy.
Kuba i Tosia.
Idziemy szukać Michała. Wyjście wygrałem. Ja już mam gwarantowaną wygraną. Cicho, cicho, cicho. Ale odejdźcie stąd, bo Sofia tu przyjdzie i go znajdzie.
Chodzimy.
Odejdźcie.
Zmęczyłam się ogólnie, widzowie.
Ale cicho, Tosia. Ale... Wygrał, idzie mistrz.
Mówiłem, że jestem mistrzem chowanego.
No. I jest mistrzem.
Ej, teraz kręciołka dawajcie!
Dobra, to było widzowie dzisiaj na tyle.
Nara.
Pa!